Płacze pani, mówcie ze mną. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych zawsze pilnie trzyma, a tu już po jedenastej i Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupa z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka, głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze, gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złotko, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Brawo!